Kochani, robimy tartę z porem, pieczarkami i gorgonzolą. Tak, tak, tę, o którą tyle prosiliście w komentarzach. Patrzcie, patrzcie, jaka piękna. O! Zaczynamy od ciasta. Ja nie mam żadnego super przepisu na ciasto, więc po prostu biorę najzwyklejsze ciasto francuskie. Aby nasze ciasto nie przywierało, daję sobie do naczynia troszeczkę oleju i rozsmarowuję po całym naczyniu. Przekładam ciasto. Wstawiamy do piekarnika, który nagrzałam już wcześniej do 170 stopni. Pieczarki kroję na całkiem spore kawałki. Najpierw na plastry, a później na takie dość grube słupki. Teraz weźmiemy się za pora. Nie wiem, o co chodzi, ale dużo ludzi używa tylko tej biało-zielonej części pora. Ja jestem zwolenniczką niemarnowania jedzenia i wykorzystywania warzyw czy owoców po całości. I te części są jak najbardziej jadalne, przede wszystkim są bardzo dobre. Szkoda to marnować, będziemy mieli więcej przepysznego farszu. Mogą być mniejsze, mogą być większe kawałki. Rozgrzewamy patelnię, wrzucam całość. Nasze ciasto już się podpiekło, dlatego ja je wyjmę z piekarnika, bo pamiętajcie, potem ponownie wrzucimy tartę, więc ono też nie może być za mocno przypieczone. Jest lekko zarumienione i to całkowicie nam wystarczy. Teraz bierzemy się za pieczarki. Zrobię im taką terapię szokową i wrzucam je na mocno rozgrzaną patelnię i w ten sposób smażę. Według mnie są potem dużo, dużo lepsze. No i wrzucamy. I one się robią tak pięknie rumiane. Cały czas mieszam. I dałam tutaj grzanie płyty na absolutne maksimum, po to, żeby nam pieczarki się nie gotowały, tylko jak najszybciej odparowały tą wodę. Bierzemy ser i ścieramy go do miski. Dodajemy 4 jajeczka. Do tego wszystkiego bierzemy kwaśną śmietanę, osiemnastkę, żeby nam się nie ścięła. Dodajemy jeszcze musztardę i to ma być taka spora łyżka. Całość jeszcze solimy i pieprzymy. Wszystko razem mieszamy. O, teraz to jest to. Serio, o, Teraz to jest naprawdę to. I mamy ciasto. Moje ciasto urosło wybitnie brzydko. Chyba w życiu mi tak brzydko nie wyszło. No ale wiecie, jak to zazwyczaj bywa, jak nam zależy, to wychodzi jeszcze gorzej. To wygląda w ten sposób. Pieczarka i sól. I w zasadzie tu nic więcej nie potrzeba. To jest tak pyszne. Wrzucamy całość tutaj na nasze ciasto. Ja zazwyczaj mieszam tutaj bezpośrednio na cieście i powiem Wam tyle. Nie oszczędzamy z gorgonzolą. Ma być ją czuć. Daję tutaj po prostu duże kawałki, a potem jak to wszystko razem się zapiecze i połączy z tą masą, tutaj te warzywa, o, to będzie to. I ostatni etap, czyli zalewamy to wszystko naszą masą, którą wcześniej zrobiliśmy.
Nie bójcie się, że tej masy będzie za mało, bo nie będzie. Ona sobie bardzo ładnie powpływa tam w głębiny między tymi warzywami. Rozprowadzamy sobie całą tą masę tutaj. Wspaniała. Ale wsadzamy do piekarnika, myślę, że na jakieś 45 minut plus minus. I czekamy. Minęło 35 minut i to już jest w moim przypadku moment, żeby wyciągać tartę. Patrzcie. Patrzcie, jaka piękna. O! Smacznego! Obserwujcie mnie po więcej.